Hej, witam Was, moi drodzy, na niedzielnym odcinku. No tak jak obiecałem, mam dzisiaj znowu super linię. Znowu 8 sztuk, 40 zł. Tym razem z salonika prasowego z mojego miasta. Mam po kolei w sumie, bo mam od 15 do 20 i mam jeszcze dodatkowo 49,50 z nowej paczki. No bo wziąłem 6 ostatnich plus z nowej 2. No zobaczymy, jak tutaj nic nie będzie, no to będzie taka moja ulubiona w cudzysłowie zdrapka, więc wznowienie będzie niezbyt udane. Czyli dzisiaj swoistego rodzaju mamy taką dogryweczkę wznowienia. Wkład 40 zł. No to chyba, wiecie, źle zrobiłem, że zrobiłem te wznowienie. Zobaczymy. Super linię. Zaczynamy od 15. No, może tutaj coś będzie. W końcu może... O, ojej, no to ładnie poszedłem. Jest szansa na coś. Dzwon i okulary. No jest szansa. Dobra, kontrolna zdrapana. Może tutaj się uda coś trafić. W końcu jakąś wygraną w tych liniach. No, bo wznowienie było jakie było. Balon i leżak. Chyba najlepsze na YouTubie. Balon i leżak. Ptak oraz klucz. Ptak i klucz. Dobra, ja się pytam, gdzie są te wygrane niby. Te główne, czy tam powyżej. Gwiazda i rower. Jako zwykły zwrot jest problem. Gwiazda, rower. Tutaj gwiazda. Dobra. Kolejno. Co będzie? Lody oraz wiatrak. Lody i wiatrak. Są te symbole. Oba. Balony były. Klapki by się przydały. Tu był rower. Dobra. Popcorn i biedronka. Popcorn, balony, patrz, proszę, jak ładnie gubię. Popcorn i biedronka. Dobra, ok.
Diament i parasol. No, jestem pewien, że jakbym nawet sam wybierał, to by było podobnie. Gorzej być nie może. Nie mogłoby być, więc no, byłoby pewnie podobnie. Arbuz, korona, po prostu tyle tych pustaków jest. Arbuz i korona. No i przekonałem się, że nie warto robić wznowień. Kwiat, sakwa. Lepiej poczekać, albo pojedyncze sztuki brać. Dobra. 4 do końca. Słońce, krab. Słońce, krab. No nie ma tych symboli i księżyc oraz słoń. I słoń nam daje linię. No. Słoń, dobra. No i co 5 złotych, no bo kontrolna mi się odsłoniła. Dokładnie B powinno być, bo tutaj o. No szok. Pierwsze trafienie w tych nowych liniach. Szok. No to zobaczymy, czy szesnastka będzie wygrana. Po kolei. No to może jak coś tutaj się trafi jeszcze. Teraz trafić czapka oraz leżak. Kot kibicuje, więc no są wygrane. Bo na wznowieniu w piątek no spał. Znaczy w sumie w czwartek. Ja to w czwartek nagrywałem, to nagrywam w sobotę. Czapka i leżak. No to kot spał, nie kibicował. No i może faktycznie przynosi mi szczęście. Rower i klapki. Coś w tym chyba jest. Klapki. Czarny kot przynosi szczęście, no. Motyl i parasol. Motyl i parasol. Chyba okej. Dobra. Dzwonek, popcorn. Popcorn, dzwonek. Dzwonek, dzwonek i popcorn. Dobra. Księżyc, wiatrak. Księżyc, wiatrak. Dobra. Słoń, słońce. O, jest linia, proszę. Słoń i słońce. Czekajcie, popcorn był, słońce było i jest. Parasol był, słoń i słońce. No, to zdecydowanie lepiej idzie dogrywka niż te wznowienie piątkowe. Tęcza, diament.
Tęcza i diament. Dobra, kot kibicuje. Kibicuj dalej, bo są efekty, balony i łódź. Może dołożymy jeszcze coś. Byłoby fajnie. Balony, balony. Tutaj mamy. Dobra. Kwiat, cytryna. Tu balony jeszcze. Tutaj mamy kwiatek, kwiatek, cytrynę, przepraszam, tu cytryna. No. Cztery symbole, kości, okulary. Cytryna była. Okulary. Okulary i chyba nic z tego. Gwiazda, moneta. Chyba tutaj już nic więcej nie dołożymy. Gwiazda jest, dobra, jest kotek. A my mamy jedną linię. Oby była jedna konkretna. No jest 5 zł. Ale i tak jest dobrze. Lepiej zdecydowanie. Na pewno lepiej niż piątkowy odcinek. No to dobra, już pewnie się dalej nic tutaj nie będzie. Chyba że w tych nowych, z nowej paczki te dwie zdrapki, numerek 17 teraz. Zdziwię się, jak coś jeszcze może tutaj wpaść. No, będzie dziwne. Leżak i rower. Leżak i rower. Dobra. Łódź, rolki. Przynajmniej zobaczyłem wygrane w tych nowych liniach jakieś. Dobra. Tu były jeszcze rolki. Dobra. Cytryna i kwiat. Cytryna i kwiat. Byłyby, no niezłe niespodzianka. Byłaby niezła niespodzianka, jakby trzecia pod rząd była wygrana. Piłka, arbuz. To by było naprawdę dziwne. Nie widzę tych symboli. Albo gdzieś się schowały mi ptaki, krab. To tutaj ptak jest, kraba też widzę. O, tu ptak, ptak, kolejny, kolejny. Dobra. Kości, moneta. Kości. Wszystko chyba. Motyl, słoń. Mamy słonia.
Słoń. I tutaj jeszcze motyl, dobra. Mam nadzieję, że za dużo nie pomijam. Okulary, serce. Okulary, no to biedronka i będzie wygrana. Okulary, serce. Serca ta zdrapka nie ma. Wiatrak, słońce. Tu mamy wiatrak. Tu jest słońce. Wiatrak, wiatrak. Wiatrak, dobra. Popcorn, księżyc. Dobra, popcorn, tu jest popcorn, ale on nic nie daje, księżyca nie ma. I ostatnie czapka, balony. No i tu wychodzi na to, że jest puste. Jednak bez niespodzianki, chyba że pominąłem. Zobaczymy kontrolne, różne. Ok, tutaj już bez niespodzianki. No to zobaczymy sobie osiemnastkę. U mnie często ta osiemnastka wpada. Zobaczymy jak tutaj. Ptak, rolki. Tak i rolki. Tak, tak, rolki. Tak. Diament, słońce. No więc niby człowiek się cieszy z wygranej. No jaka to wygrana. No ale zawsze coś na kolejny raz będzie. Na jakieś tam drapanie. Piłka, tęcza nawet poza kanałem. Tęcza i piłka. Tęcza, piłka. Jest tu, tu, tu. Dobra. Chyba wszystko. Klucz, serce. Serce, klucz. Dobra. Klapki, rower. Klapki i rower. Rower jest, klapek to ja nie widzę. Dobra, albo nie dowidzę. Dzwon i motyl.
Dzwon i motylek. Motylek jest tutaj, tutaj, dzwonek. To wszystko. Kości, krab. Kości, kości. Na pewno dadzą okulary. Jasne. Gwiazda, podkowa. W ogóle nie ma tych symboli dwóch. Leżak, czapka. Leżak, no biedronka chyba też nam odpada. Kwiatek też odpada. Raczej. Moneta by mogła wpaść. Tutaj jest leżak. Dobra, zbliżamy się do końca. Sakwa, wiatrak. Wiatrak. Popcorn, czy popcorn był? Nie. Dobra. Teraz mamy popcorn i lody. I to chyba będzie pusto. Te symbole akurat nic nie dają. Dobra, zobaczymy sobie kontrolne. Niestety różne. Dobra. No. Dalej to może 19. Przedostatnia z tej paczki, co zostały te 6. Zostało 6 sztuk. Zobaczymy. Leżak, ptak. Leżak tutaj. Tak, dobra. I po prostu potem już ewentualnie będę brał pojedyncze sztuki, bo to ciężko jest trafić krab i balony. Tu mamy kraba. Dobra. Następnie klapki i biedronka. Dobra. Klapki i biedronka. Biedronka jedna jest tutaj. Chyba tylko jedna, podobnie jak klapki. Dobra. Ale fajnie się przynajmniej drapie. Sol za, sol parasol, księżyc. Raz daje, lotto potem zabiera. Tak to niestety jest. Diament, tęcza.
Dobra, nie ma w ogóle tych symboli. Łódź, kwiat. Łódź jest tutaj, kwiatek, no to serce na przykład. Łódź, kwiatek, przynajmniej żeby jeszcze jeden zwrot się pojawił. To będzie ok. Klucz, gwiazda, w miarę ok by było. Oczywiście w miarę ok. Klucz, gwiazda. Dobra. Kości, arbuz. Dobra. Kości. I tu arbuz, dobra. Cytryna, lody. Cytryna, arbuz tutaj, dobra. Cytryna i lody. Tu jest cytryna. I co? Zbliżamy się już do końca. Sakwa, podkowa. Dadzą coś. Sakwa i podkowa. Na razie nie widać tego, żeby coś tutaj wpadło. Sakwa, podkowa i ostatnie symbole, okulary i słoń. I to chyba będzie pusto. Te symbole to chyba za dużo nie dają. No niestety, wychodzi na to, że nie ma. Dokładnie. Dobra. Ostatnia z tej paczki, która te 6 sztuk zostało. Numerek 20. Dobra. Zobaczymy, a potem z nowej paczki mi pani dała już. Słoń i moneta. Słoń i moneta. O, ładnie się zaczyna. Dzwonek, arbuz. No prawie kontrolną znowu zdrapałem. Dzwonek i arbuz. Dobra, tutaj jeszcze jest arbuz. Dobra. Następnie tęcza, sakwa. Tęczy trochę było, sakwy też. Sakwa, sakwa, dobra. Popcorn i krab. Popcorn jest jeden, tutaj drugi kraba chyba nie ma. Kości, gwiazda.
Kości i gwiazda. Też to wszystko. Okulary i korona. Korona. Gwiazda jeszcze tutaj pominięta. Tu jest korona, korona, okulary i korona. Sami widzicie, nie wiadomo co brać, żeby była jakakolwiek wygrana. Słońce i łódź. Ciężko coś trafić. Słońce i łódź. Dobra. Wszystko chyba. Księżyc, balony. Księżyce są, balonów to ja nie widziałem. Dobra, następne. Piłka i podkowa. Piłka i podkowa. Podkowa jest. I kolejno rower, rolki. Rower i rolki. Co dadzą coś? Marne szanse. I ostatnie dwa symbole. Cytryna, parasol. No niestety. Cytryna. Cytryna jest, ale to nic nie daje. Róże kontrolne powinny być dokładnie. Czyli na 6 sztuk, dwie wygrały, w zasadzie dały zwrot. No i tak postęp w przeciwieństwie do piątkowego odcinka. I numerek teraz 49 z nowej paczki. Dobra, ale z tego samego punktu, z salonika prasowego. Podkowa, cytryna. Zobaczymy, może tutaj coś będzie. Podkowa, cytryna. No, na wznowieniu ktoś mi wziął tą 50. Zobaczymy tutaj, jak się spisze 50. Sakwa, krab. Krab i sakwa. Tu mamy sakwę. Dobra. Rower, rower i lody. Lody i rower. Popcorn, słoń.
Dobra. To chyba wszystko. Gwiazda, czapka. Gwiazda i czapka. Czapka jedna, tylko gwiazdy w ogóle nie ma. Ładnie. Motyl, korona. Dobra. Kolejno. Kwiat, rolki. Tutaj więcej chyba było tych symboli. Dobra. Kwiat. Kwiat, rolki. Wszystko. Arbuz, serce. O, balony by dały dwie linie. Już to chyba nie będzie. Arbuz, serce. Klucz, kości. Kości sporo jest, ale to też chyba nie interesują nas w tej chwili. Wiatrak, tęcza. Jest tęcza, wiatrak i tęcza. I pewnie będzie pusto. Słońce, okulary. Ok. Ach, nie polubię się niestety z tą edycją tych linii. Dobra, pusto. Ach, dobra. I co? Ostatnie. I ostatnia z paczki, numerek 50. Albo coś dołożymy, albo no będzie lepiej niż piątek, no ale bez szału. Tak całościowo patrząc na wkład piątkowy dzisiejszy, a ile się zwróciło, no to sami wiecie, moneta tęcza. Czemu już tych wznowień nie będę robił. Gdzie te grube wygrane? Każdy nawet te 10 zł. Słoń i serce. Słoń i serce. Serce, serce. Słoń. Dobra. Okulary, kość. Okulary, kwiat, przepraszam. Okulary i kwiat. No pięknie. Brak. Rolki, sakwa.
Sakwa. Ja już dla siebie coś tam najwyżej zdrapię. To no, 10 zł to dla siebie coś kupię. Może uda się coś tam pomnożyć. Słońce, lody. No bo słońce, lody. Wiatrak, diament. Jest wiatrak, wiatrak, diament. Tu mamy, o, jak ładnie koło siebie, wiatrak, diament. Ok, no to łódź może. Arbuz, klapki. Klapki. Sakwa była, no to łodzi nie będzie. Dobra. Cytryna, leżak. Znowu kot, cytryna. Cytryna kolejna. Ona i tak nic nie daje. No i leżak. Klucza brakuje. Biedronka i korona. Biedronka, kości nie było. Pewnie nie będzie. Klapki pewnie były. Biedronka, piłki nie ma. Biedronka, korona, dobra. Rower, piłka. Teraz mamy piłkę. Rower, piłka, no będzie pusto niestety. I ostatnie motyl i balony. Pięknie. Motyl, motyl i pusto. No, aż się odechciewa powoli drapać. No niestety, na wydane dzisiaj 40 zł wpadło tylko 10. Ogólnie całościowo, dodając jeszcze odcinek piątkowy, no to wyszło jak wyszło. Może Wam, drapiącym, jakoś te zdrapki ładniej wejdą, chociaż widziałem te premiery, to tak sobie. No, dajcie znać, jak Wam ogólnie drapiącym, czy widzą, jak poszły te linie, bo u mnie sami widzicie na załączonym obrazku. Dobra, za 10 zł, a kupię sobie coś tam dla siebie, zdrapię, może uda się coś tam pomnożyć, będzie na odcinek, zobaczymy. Do jutra, trzymajcie się, cześć.